Pyk. Tą firmę znacie, przedstawiać nie trzeba. Robi niezłe produkty. Dlaczego Shima? Dlatego, że to, co w Dainese kosztuje sześćset, w Shimie kosztuje czterysta, ma bardzo podobne parametry. Przychodzi w takim pudełku. Pudełko jest ładne, bardzo solidnie wykonane i mi się podoba. Tadam! Model S X dwa firmy Shima. Wczoraj go wyrwałem ze sklepu w cenie trzy dziewięć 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 dziewięć, czyli nie okłamując się czterysta złotych równo. Butek jest wzmocniony tu, wzmocniony tutaj i ma obijaczki po obu stronach kostki wykonane z premium leather. Bucik wygląda fajnie. Miałem go na nodze na sklepie przez parę sekund, na dobrą sprawę tylko. Fajna alternatywa na lato, fajna alternatywa dla turystów, takich jak na przykład ja jestem. Planuję w tych butkach jeździć cały sezon. Przy niskich i wysokich temperaturach zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Oczywiście dam Wam znać. No i tyle. W drogę.
Few moments later.
Moi drodzy, oto buty Shima model S X dwa po przejechaniu siedmiu tysięcy siedmiuset kilometrów. Buty zostały wymyte, sznurówki były wyprane, buty wyczyściłem szarym mydłem. Widzieliście przed chwilą, jak wyglądały te buty świeżo wyjęte z kartonu, więc mogę powiedzieć, że po tych siedmiu tysiącach siedmiuset kilometrach wyglądają naprawdę dobrze. Jeżeli chodzi o podeszwę, to jedyne, co tutaj mamy, to otarcia w tej części. Większe zużycie w tym miejscu spowodowane jest tym, że ta noga częściej pracuje, ponieważ pracuje na podnóżku i zmienia biegi. Tutaj jest mniej. Chodziłem w tych butach trochę, trochę w tych butach zwiedzałem, więc ta podeszwa była używana również do chodzenia. Wydaje mi się, że w ten sposób ta podeszwa nie jest zużyta jakoś specjalnie mocno. Jeżeli chodzi o wnętrze, też tutaj kostki nam dotykają w tym miejscu, nie ma tutaj żadnych przetarć ani naruszeń. Miejsce, gdzie buty się często wycierają, ten materiał tutaj również wygląda na nietknięty. Podeszwa wewnątrz dostosowuje się po jakimś czasie kształtem do kształtu stopy. Także zawsze jak zakładam te buty, to mam wrażenie, jakbym zakładał kapcie, są bardzo wygodne. Jeśli chodzi o trzymanie tych butów, to bardzo dobrze trzymają stopę. Ochraniacze, które znajdują się tutaj wewnątrz, ochraniacze kostek znajdują się w idealnym miejscu. Ja zazwyczaj podczas takiego przemieszczania się po mieście miałem te buty rozsznurowane, mniej więcej tak, zazwyczaj ich nie wiązałem, sznurówki po prostu szły do środka, a zawsze gdy wybierałem się na większe trasy, zawiązywałem wtedy dość mocno do ostatnich tutaj dziurek. Są one bardzo stabilne, bardzo dobrze trzymają stopę i ja się w nich czułem bardzo komfortowo, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Tutaj macie porównanie tych nakładek. Bardzo fajne osobiście uważam w tych butach jest to, że jest to rozwiązane symetrycznie, więc te takie nakładki na biegi z lewej jest ta funkcyjna, z prawej po prostu jest taki sam element. No i zużycia nie widać tutaj żadnego. Chodzi się w nich wygodnie, szczególnie w takiej wersji nie do końca mocno zasznurowane, są jak po prostu zwykłe wyższe trampki, więc uważam, że są to świetne buty dla osób, które poza samą jazdą również zwiedzają. Jeśli chodzi o temperatury w tych butach, w zakresie szesnaście trzydzieści cztery te buty dają radę. I teraz tak, przy szesnastu stopniach są te perforacje, więc delikatnie czuję nawiewanie świeżego, chłodnego powietrza, natomiast temperatury poniżej szesnastu stopni już sprawiają im trochę problem, no ale nie są to buty zimowe, ani nie posiadają żadnej membrany, więc jest to dość normalna sprawa. Świetnie się sprawują przez cały rok, bo i dają sobie radę z niską temperaturą, a w wysokiej i tak się spocimy, i tak się spocimy. Ja ten produkt polecam. Uważam, że są świetne. Przy takim dystansie, który przejechałem i kilku krokach, które zrobiłem wokół motocykla, czy zwiedzając jakieś miejsca, uważam, że zużycie jest znikome. Jest to świetny kompromis pomiędzy butem, który zapewnia nam bezpieczeństwo, a można się w nim poruszać.